Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Chcę Wam dziś pokazać, jak robię lemoniadę i dla dorosłych, i dla dzieci, tak żeby nie była bardzo niezdrowa. Myślę, że najlepiej jest pić czystą wodę. Jeżeli chce nam się pić, powinniśmy zawsze pić wodę. Może być ona z dodatkiem cytryny albo owocowa, z innymi, po prostu ze świeżymi owocami. Ale nie powinniśmy jej dosładzać, zmieniać smaków, zabarwiać i tak dalej. Ale czasami, gdy przychodzą goście i nie chcemy podać takiej czystej wody, czy sami mamy ochotę raz na jakiś czas, gdy przychodzą do moich córeczek, koleżanki, to lubią mieć lemoniadę, powiedzieć: hej, mamy lemoniadę, a nie czystą wodę. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że one zawsze piją, praktycznie przez cały dzień piją czystą wodę. Nie lubią nawet z cytryną, po prostu piją dobrą wodę. Ale od czasu do czasu, tak jak mówię, lubią lemoniadę. A 2 czy 3 lata temu kupiłam taką lemoniadę w proszku, bo mnie bardzo prosiły i chciały, wszystkie koleżanki piją lemoniady. Więc muszę Wam powiedzieć, że się przeraziłam i składem takiej lemoniady, i przede wszystkim jej smakiem. Sztucznym, nienaturalnym smakiem, okropnym moim zdaniem, więc powiedziałam nie, nie kupujemy więcej, robimy lemoniadę w domu. Potrzebować będziemy w wersji dla dzieci cytryny, mogą być też pomarańcze. Czasami dodaję pomarańcze, czasami je mieszam. I teraz dodam tak, jedną cytrynę taką pokrojoną w paski, ale obieram ją, jeszcze ją dokładniej obiorę z tej białej powłoczki, ponieważ ona jest też bardzo zdrowa, tu jest witamina C też, ale żeby nie była zbyt gorzka ta lemoniada, to powinniśmy to dosyć dobrze obrać. Wycisnę do tego jeszcze dodatkowo pół sok z połowy cytryny. Dosłodzimy to ksylitolem, cukrem brzozowym. To jest cukier, który jest dobry podobno nawet na nasze zęby, bo bardzo rzadko używam ksylitolu, ale właśnie do tego na przykład polecam. Myślę, że warto użyć ksylitol zamiast jakichś innych słodzików. I ksylitol to jest cukier brzozowy. Najlepiej, żeby on był brzozowy. Wiem, że w Polsce jest dostępny również w supermarketach, bo widziałam w zeszłym roku. Musicie tylko zwrócić uwagę na to, czy jest to cukier naprawdę brzozowy. Jeżeli nie jest napisane, że jest brzozowy, to najczęściej jest z kukurydzy. Ja się staram kupować akurat nie ten. Ten właśnie kupiłam też w Whole Foods i nie jest napisane i przypuszczam, że on nie jest z brzozy, więc następnym razem już zamówię jednak na Amazonie są, gdybyście pytali. Na Amazonie jest na pewno brzozowy z Finlandii i ja taki kupowałam. Do tego potrzebujemy też lód i jakąś wodę, trochę wody, tylko trochę, tak żeby były bąbelki, trochę wody jakiejś gazowanej albo mineralizowanej. Najzdrowsza jest mineralizowana. Najpierw wlewam trochę ciepłej wody i dodaję 2-3 łyżki ksylitolu. No oczywiście, jeżeli chodzi o słodkość, to musicie to już uzgodnić, że tak powiem, ze swoimi dziećmi, bo niektóre dzieci lubią bardziej słodkie, inne mniej, więc to już trzeba dopasować. On się ładnie teraz roztopi. Teraz dolewam dobrej jakościowo wody.
I dodaję lód. Dobrze jest mieć przygotowany w zamrażarce lód w czasie lata, żeby można było to schłodzić. Ewentualnie możecie to przygotować wcześniej i schować do lodówki, żeby się mocno schłodziło. Kroimy w plasterki cytrynę. Jeżeli ma pestki, to akurat nie ma pestek, ale jeżeli ma pestki, to też wyjmujcie pestki. O, ma. Tutaj ma jednak pestki. Wyjmijcie pestki, bo one sprawiają też, że później jest gorzkawa w smaku taka lemoniadka. Wciskam do tego jeszcze sok z połowy cytryny. Mieszamy. I dodajemy jeszcze trochę wody mineralizowanej, żeby były bąbelki. I lemoniadka oczywiście już jest gotowa dla dzieci. Co robię dla nas? Dla nas oczywiście absolutnie nie słodzę, bo nie lubię, gdy jest słodkie, ale mam miętę i mam miętę w ogródku, dużo tej mięty, bo uwielbiam wodę z miętą. Więc sobie robię taką niesłodzoną lemoniadkę z listeczkami mięty. Dobrze jest te listeczki albo czymś tam później pougniatać, albo po prostu trochę zgnieść w palcach. Ona wtedy puszcza takie soki, pyszny aromat. I wrzucamy listeczki. Jest to taki pyszny, orzeźwiający letni napój. I pijemy. Zdrowie. Naprawdę pyszne, na upalne dni i dla dzieci, i dla dorosłych. Jeżeli uda Wam się nauczyć dzieci, żeby nie słodziły, żeby chciały pić takie rzeczy niesłodzone, to fantastycznie. Najlepiej, żeby piły oczywiście wodę, ale czasami dla zabawy, dla zmiany smaku od czasu do czasu można sobie na taką lemoniadę pozwolić. Dziękuję Wam pięknie, do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa. Ach, ta mięta pachnie rewelacyjnie. Ajajaj. Uwielbiam taki zapach mięty. Pycha. Pyszny, orzeźwiający letni napój. Polecam Wam serdecznie.